Andrzej Gołota wraca po porażce z Austinem, która spowodowana była kontuzją. Jak poważna była ta kontuzja i jak teraz wygląda ta ręka Andrzeja?
Kontuzja była dość poważna, jakbyście zobaczyli zdjęcia na drugi, trzeci dzień, ręka była cała czarna. Właściwie trzy mięśnie oderwane od kości, e, część kości oderwana. Także <clears throat> dość poważnie łokieć był na, naruszony, miał operację. W, w tej chwili jest dobrze. Ma pewien tam jakieś tendencje do opuchnięcia, e, troszkę gdzieś tam ta, ta lewa ręka może nie jest, zresztą lewy bark też przecież był, także to tak się trochę nakłada, ale ma mocne uderzenie cały czas. E, w tej chwili pracował nad, nad tą ręką i oczywiście ja pracowałem, jeszcze paru innych specjalistów, lekarzy, którzy ostatnio tam jakieś płyny mu ściągali, bo miał takie przeciążenia, a w tej chwili jest wszystko ok.
Jak wygląda teraz praca z Andrzejem? Ten wiek już daje się trochę we znaki?
A praca z Andrzejem? No nie, jest wszystko ok. On trochę jest taki, powiedzmy, uparty, <laughs> można powiedzieć, ale to chyba jest jego siła, a nie, a nie słabość. A na treningach daje z siebie dużo. Właściwie na treningach wygląda doskonale, jest szybki, jest dynamiczny, jest bardzo silny. Walka jest walką, trening treningiem. Zobaczymy, jak będzie na ringu. Mam nadzieję i, i, i wierzę w to, że, że wygra tę walkę.
Jeśli chodzi o takie przygotowanie stricte fizyczne, co jest teraz największym atutem Andrzeja? Czy jeszcze te nogi zostały, czy, czy cios może z prawej ręki, bo lewa ręka wiadomo troszkę tam przebyła różnych wypadków.
No, no cios prawej ręki na pewno, na pewno cross, ten prosty jest, jest jego najsilniejszą bronią, ale lewy sierp jest mocny, mimo że to jest lewa ręka, to jest to bardzo mocne uderzenie. Na nogach chodzi dobrze, chodzi dobrze. Miał niedawno kontuzję przywodziciela, uda, ale to też już w tej chwili odeszło. Także poborykaliśmy się z kilkoma kontuzjami, ale w tej chwili wszystko jest w bardzo dobrym stanie i nie ma żadnych problemów. Na pewno ma dobrą wytrzymałość. Jest szybki jak na swoją wagę, jest szybki. Czy będzie szybszy od Tomka? Nie wiadomo, pewnie nie, bo Tomek jest lżejszy po prostu naturalną koleją rzeczy, ale, ale no to taka będzie troszkę szybkość przeciwko sile i wytrzymałości.
Na zdjęciach z treningów Andrzeja widać było takie siniaki na udzie. To jest ta, ta, ta pozostałość po kontuzji, czy to jakieś inne, inne sprawy?
No tak, to był taki wylew. Jeszcze troszkę wylew został, ale jest to już nie, nie jest to bolesne. Urwał kilka, no, kilka, kilka procent włókien mięśniowych w, w, w udzie, ale w tej chwili jest to już w normie wszystko.
Andrzej podobno trenuje teraz codziennie siedem, siedem dni w tygodniu, takie dochodzą wieści. W ostatniej walce takiej pełnej z Mike'em Bolo doskonale się zaprezentował pod względem kondycyjnym. Jak jest teraz kondycją Andrzeja?
No też ma bardzo dobrą kondycję. O kondycję się w ogóle nie obawiam.
Jak zawsze wszyscy obawiamy się o pierwsze dwie rundy <laughs> i myślę, że to jest to, co, na co, na co liczy Adamek, ale nie wiadomo, no, co, co będzie, to będzie. Będziemy starać się go rozgrzać dobrze przed całą walką, żeby nie zaczynał od trzeciej rundy, a od pierwszej walki.